Myślę, że poszło nam bardzo dobrze. Jesteśmy zadowolone, że udało się e, dokończyć konkurencję, no i czekamy na wyniki.
Warto ryzykować, zobaczymy, jak poradzą sobie inne jednostki.
Myślę, że w porządku, na ten moment w porządku.
Bardzo dobrze. Czas bardzo dobry. Niestety troszkę za szybko, nie zdążyłem dobiec na swoje stanowisko, za co będą punkty karne. Ale czas jeden z rekordowych, jeśli chodzi o gminę Pilzno.
W straży jestem już od dziesięciu lat i wstąpiłam, bo po prostu mi się to bardzo podobało. Połowa, może nie połowa, ale bardzo dużo osób z mojej klasy z gimnazjum właśnie e, wstąpiło w szeregi straży, mamy super kontakt. E, no i nie dość, że możemy zrobić coś fajnego, to też fajnie możemy spędzić ze sobą czas.
Oczywiście, że gmina gra, dba o strażaków, chce, żeby się dobrze bawili, żeby dobrze rywalizowali. Za pierwsze, drugie, trzecie miejsce będą nagrodzeni. Wszyscy będą, myślę, zadowoleni, dowartościowani, jak również cały stadion, jak widać z tyłu za mną, jest wypełniony widzami, sympatykami i bardzo się z tego powodu cieszymy.
Zawody te, które odbywają się w gminie Pilzno na stadionie Legiona Pilzno, jest potwierdzeniem tego, aby kształtować przede wszystkim swoje postawy, ale również to, aby nie zrezygnować z tego, co najważniejsze, czyli zniesienia pomocy drugiemu człowiekowi, a takie zawody jak te właśnie w gminie Pilzno zorganizowane przez zarząd gminny, przez druhów strażaków z tej gminy są tego przykładem dobrej współpracy jednostek z tej gminy.
Cieszy, jak druhowie z naszej gminy podnoszą kwalifikacje, rywalizu- zdrowa rywalizacja jest zawsze mile wskazana. Cieszy, że drużyny dziewczęce występują w naszej gminie, dlatego że no, płeć żeńska zawsze jest mile widziana.
Poziom zawodów z roku na rok się podnosi. Podnosi się stan wyszkolenia jednostek bojowych, podnosi się stan wyszkolenia, również przygotowania do, do zawodów sportowo-pożarniczych. Sprzęt coraz nowszy, nowe motopompy, które są, biorą udział w zawodach sportowo-pożarniczych, na których strażacy ćwiczą. Jest to poniekąd przygotowanie do, do po prostu sprawdzenie tej sprawności na, na przyszłość, do, do działań ratowniczych, wszelkiego typu gaśniczych czy, czy, czy innych zdarzeniach.